Witam wszystkich w mojej kuchni. Dzisiaj sprawdzimy szybki przepis na szybkie naleśniczki z serem. Zaczynamy od nadzienia. 250 g twarogu mieszamy z 150 g śmietany osiemnastki i odrobiną cukru. Wszystko dokładnie mieszamy, aby składniki się złączyły. Następnie bierzemy szybkie ciasto do naleśników i wlewamy zimne, niskotłuszczowe mleko aż do oznaczenia na etykiecie. Energicznie wstrząsamy. Gotową mieszankę wlewamy do miski wraz z odrobiną oleju i wszystko energicznym ruchem ładnie mieszamy. Gdy skończymy mieszać, gotowe ciasto musimy wlać na patelnię i smażyć, aż po obu stronach osiągniemy piękną, złocistą barwę. Smażymy na małym ogniu najlepiej, aby ciasto nam się nie spaliło. Gotowy naleśnik smarujemy serem. Dokładnie. Tak, aby ser był w każdym rogu naszego naleśnika. Wtedy poczujemy wszędzie smak bardzo dobrego nadzienia. Składamy naleśnik według własnego uznania w trójkąty, rulony, jak kto lubi. Następnie dodajemy bitej śmietany i polewamy czekoladą. Taka bomba kaloryczna na pewno obudzi niejednego śpiocha. Życzymy smacznego i dziękujemy za oglądanie.